Mowie ciała. Chciałabym Was do tego zaprosić, dlatego po, po krótkim wstępie, o którym, w którym opowiem o grach integracyjnych i o tym, jakie są ich zalety, co one mogą nam dać i dlaczego warto z nich korzystać, chciałabym Was zaprosić do części ćwiczeniowej. Przedstawię minimum trzy ćwiczenia i chciałabym Was zaprosić do tego, żeby przynajmniej w dwóch z nich wziąć udział. Do pierwszego ćwiczenia będę potrzebowała jednej osoby, dlatego też już jeśli ktoś wyraża jakieś chęci, to niech po prostu przemyśli sobie. Też później opowiem, o co będzie chodziło. A do drugiego ćwiczenia będę potrzebowała minimum dwóch osób, chyba że będą odważne osoby, to trzy osoby też będą w porządku. Jeśli chodzi o gry integracyjne, to doświadczyłam tego, że integracja to kluczowy element budowania zespołu. Taką ścieżkę też wybrałam teraz w Toastmasters. To już druga ścieżka, którą realizuję w klubie. I powiem szczerze, że doświadczyłam tego, będąc na obozie z dziećmi. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku pojechałam na obóz jako wychowawca kolonijny i doświadczyłam tam czegoś okropnego. To było najgorsze uczucie w moim życiu, kiedy musiałam współpracować z osobą, która po raz pierwszy pełniła rolę wychowawcy. To nie było takie łatwe i na początku wszystko szło dobrze. Potrafiliśmy się dogadać. Ale gdy przyjechały dzieciaki, to już nie było takie proste, bo trzeba było z nimi złapać kontakt, czyli faktycznie przełamać te lody. I w tym momencie popełniliśmy jeden bardzo poważny błąd. Później mogłam płak- płakać właśnie gorzką żółcią, gdy skończył się ten obóz i ten pierwszy turnus. Chodziło o to, że nie zaczęliśmy od integracji, bo gonił nas czas, tylko zaczęliśmy od ustalenia zasad. W tym przypadku stawiam czerwony krzyżyk, u dzieci to się nie sprawdzi. I podobnie było w klubie Toastmasters. Jak dołączyłam do klubu Inspire Rzeszów Toastmasters, sytuacja nie była do końca stabilna. Klub znajdował się w Rzeszowie, wtedy też w dwa tysiące dwudziestym roku trochę szalała pandemia. Więc tutaj faktycznie to było trudne, żeby to wszystko skoordynować, ze sobą połączyć, zgrać zespół. I wtedy doświadczyłam tego, że będąc uczestnikiem właśnie spotkań, musiałam ten klub stworzyć na nowo. Ja z innymi osobami jeszcze. I wtedy postawiliśmy na integrację. Integracja to kluczowy element, który pomaga spajać zespół. Też jak prowadzę różne warsztaty, jak prowadziłam warsztaty jako trener w Stowarzyszeniu Wiosna, to tam zawsze było właśnie przełamanie lodów. Była forma szybkiej randki, na przykład. To pierwszy, pierwsza propozycja, propozycja ćwiczenia.
Jeśli ktoś chciałby poznać kogoś bliżej, dowiedzieć się o nim trochę więcej i nawiązać jakąś więź, spróbować zbudować relację, może zagrać w szybką randkę. Polega to mniej więcej na tym, że są dwa rzędy albo dwa koła i zadawane jest pytanie. Na przykład, dlaczego lubisz kolor czerwony? To jest jeden przykład pytania. Trochę jak gorące pytania w Toastmasters. Jeśli ktoś nie wie co to, to później też będzie mógł doświadczyć tego, z czym to się wiąże. Ale wtedy mamy po prostu kilka minut albo minutę, żeby ze sobą porozmawiać. Te osoby, które stoją w rzędzie naprzeciwko siebie albo w dwóch kołach, mogą po prostu na ten temat zacząć dyskutować. Są też nieco bardziej przyjemne pytania, na przykład czy wolisz koty, czy wolisz psy. Więc tutaj właśnie pomaga nam to przełamać tą barierę i dowiedzieć się coś więcej o osobie. A podczas integrowania zespołu i budowania zgranej ekipy to jest bardzo istotne, żebyśmy znali siebie nawzajem, żebyśmy mieli jakąś relację ze sobą i jakąś więź. Żeby tutaj też był ten element, że poznajemy siebie w trakcie zabaw i gier. U dzieci sprawdza się to najbardziej, dlatego chciałabym Wam powiedzieć o tym właśnie z mojego doświadczenia. Ale i osoby dorosłe, mogę Wam zagwarantować, bardzo dobrze się w tym sprawdzą, bo jest to taki element, w którym też muszą wyjść trochę ze strefy komfortu i po prostu spróbować sprawdzić się w działaniu. Jeśli chodzi o drugi typ ćwiczenia, takie szybkie po prostu ćwiczenie, jeśli chodzi o poznanie imion, można to zrobić na takiej zasadzie, że podajemy swoje imię, czyli przykładowo ja mam na imię Milena i pokazuję jakiś gest i wyznaczam kolejną osobę, na przykład Piotra, że mówię Milena, pokazuję gest i później Piotr musi powtórzyć moje imię i dodać swoje. I jeśli mamy grupę taką, jak mamy tutaj na sali, to po prostu każda osoba musi się z tym zmierzyć i w ten sposób próbujemy zapamiętać imiona innych. Ten gest pomaga nam właśnie też skojarzyć sobie to, co robimy z daną osobą. Ale teraz, żebyście mogli też doświadczyć innego ćwiczenia, chciałabym zaprosić pierwszą osobę chętną. Będzie to ćwiczenie lustro. Lustro polega na tym, że tutaj przygotowałam dwa krzesła. Ja usiądę na jednym krześle i będę próbowała pokazywać różne gesty. I osoba, która będzie po drugiej stronie, tak jak w lustrze, musi robić to samo co ja, czyli naśladować moje gesty. Czy jest jakaś osoba chętna? Zapraszam. Nie będzie to w też takiej długiej formie, tylko po prostu chciałabym Wam zaprezentować, na czym to polega. Możemy też to robić na stojąco, nie musi być to forma siedząca. Tak, w tym przypadku usiądziemy, bo jest dwa krzesła.
<laughs> To ćwiczenie też pokazuje to, że właśnie budujemy więź z drugą osobą. Próbujemy też trochę przełamać strefę dyskomfortu, bo jeśli to jest osoba, której nie znamy, no w tym przypadku to niestety nie, ale w tym przypadku, jeśli byśmy się nie znali, to faktycznie jest to czasami trudne. Też chodzi o odległość. My siedzimy w bliskiej dosyć odległości, ale też możemy robić różne figury, zacząć tańczyć albo robić jakieś takie rzeczy, które nie do końca są komfortowe dla naszego rozmówcy. Także wielkie brawa dla Kamila, bardzo dobrze się sprawdziłeś. Jeśli chodzi o drugą propozycję dla Was, to teraz ja sobie pozwolę właśnie zejść na bok i chciałabym zaprosić tutaj trzy osoby, które będą miały za zadanie odtworzyć ludzką stonogę. Polega to mniej więcej na tym, że trzy osoby będą musiały <laughs> trzy osoby będą musiały odtworzyć jeden, jedną figurę, którą powiem, i będą musiały zostawić na, na ziemi tylko tyle kończyn, o których powiem. Zaraz zobaczycie, o, o, o co chodzi. Więc zapraszam jeszcze dwie osoby. Ktoś jeszcze? Jeśli, no to w takim razie ja zostanę. W takim razie ja zostanę. To ja proszę Was o to, żebyście spróbowali podać tam, ile kończyn powinno zostać na y, podłodze i powiedzieli figurę, którą mamy stworzyć. My, my wspól... Jeszcze raz. Trzy kończyny, dowolne, bo to mogą być i dłonie, i ręce, i y, figura, którą musimy stworzyć. Na przykład.
To, to możemy zrobić, że każda osoba po jednym, jako, jako jedna szyna i o tak o.
Możemy udawać, że siedzimy, prawda, w tramwaju.
Tak? I ja, i o tak. Ja, i, no w tramwaj, bo tramwaj ma to coś na górze.
Czemu tak?
To to połączenie.
Dobra, okej. Okay. <laughs> Dobrze, czy nam zaliczacie? <laughs> Dzięki Wam. Tak, mam już koniec czasu. Właśnie Wojtek macha czerwoną flagą. To były przykłady ćwiczeń, które można wykorzystać, jeśli chodzi o integrację. Służy to przełamaniu lodów. A ja na koniec zapraszam Was do tego, byście weszli na grupę facebookową klubu Toastmasters Lublin i oznaczyli termin i zgłosili się na integrację, która jest planowana, bo widziałam, że post właśnie wleciał i Piotr właśnie też opublikował. Także ja ze swojej strony Wam dziękuję. To była dla mnie nowa forma, więc będę wdzięczna za informację zwrotną.
Dzień dobry, kochani. Dziś mówimy o <clears throat> takiej właściwie, można powiedzieć, globalnej wiosce. Szybciutko idee przenikają to, co kiedyś było <clears throat> na jednym kontynencie, dopiero po kilku latach pojawiało się gdzie indziej.
Wszystko jest bardzo zmienne, bardzo płynne, takie powiedziałabym instant. Tak jak moda, zmieniają się rzeczy dopuszczalne i niedopuszczalne. Kiedyś nie do pomyślenia było na przykład pójście do opery w dżinsach, prawda? Dziś nikogo to nie dziwi. Ale moi drodzy, są rzeczy takie, bez których, niezależnie od tego, co w życiu robimy, gdzie jesteśmy, <clears throat> czego doświadczyliśmy, one są w nas. Jeżeli stracimy łączność z tymi rzeczami, to tak naprawdę stracimy kontakt ze sobą. Na dowód tego chciałabym pokazać Wam te zdjęcia. Zerknijcie proszę. One nie są kolorowe celowo. Kiedy dobrze się przyjrzycie, to zobaczycie na tym zdjęciu takie rachityczne drzewko. Rachityczne dlaczego? Otóż to jest drzewko, które ja widzę ze swojego okna. Jakiś czas temu ono zaczęło chorować. Kiedy dobrze przyjrzycie się po waszej lewej stronie, tej takiej wykrzywionej nieco gałęzi, tam będzie coś takiego jak taki biały, gruby ślad. To coś w biologii nazywa się kallus. To jest tkanka, która w ludzkim organizmie nazywa się bliznowiec albo potocznie szrama. Do wglądu. Kochani, co to jest? To są nasze doświadczenia. Otóż to, co było złe, kiepskie, to, to, to co wynieśliśmy z domu, z tych pierwszych środowisk, to są te nasze korzenie, jak korzenie tego drzewka. Czy nam się to podoba, czy nie? One są po prostu nasze. One nas kształtują. Czasami świadomie, ale często nieświadomie. Idziemy z tym w życie. Kiedy jesteśmy już na tyle dorośli i świadomi siebie, robimy dokładnie to, co zrobił z tym chorym drzewem nasz ogrodnik. Wyciął te chore gałęzie. Okazało się, że jeśli drzewo ma korzenie zdrowe, odrośnie. I zobaczcie, właściwie na gołym pniu Wyrastają nowe gałązki. Co to jest? To są nasze doświadczenia, ale te, które implementujemy. Spotykamy przykładowo Wojtka, Piotra, Milenę, Maćka. Patrzymy na nich i mówimy tak. U mnie w domu tego nie było. Nikt do mnie tak ładnie nie mówił. Nikt się tak do mnie nie zwracał, prawda? Ej, to może coś w tym jest. Biorę. Biorę. Co się dzieje? Te nasze listki pojawiają się na tym pniu, ale one nie pojawią się nigdy, jeśli zaprzeczymy swoim korzeniom. Nawet jeżeli nasze doświadczenia, te pierwsze, rodzinne, szkolne, czasami damsko-męskie, niekoniecznie były takie, które chcielibyśmy wspominać. Ale one dały nam siłę, one nas ukształtowały. I to dzięki nim nie wylewamy tej żółci non-stop. A co robimy? Przekształcamy ją w ten taki bardzo potrzebny nam enzym, bardzo potrzebny dla dobrego funkcjonowania naszego organizmu. Dlaczego? Takie emocje, których normalnie nie chcemy odczuwać. Żal, ból, gniew, rozpacz, rozgoryczenie, wstyd. Prowadzą do czego? Mamy dwie drogi. Albo właśnie być aż żółci, prawda, zgorzkniali, tacy od, odpychający, roszczeniowi i ciągle mieć pretensje, albo przekuć je na naszą siłę. Bo jeżeli mówimy, że to mi się nie podoba, nie, nie zgadzam się, psia kość, dosyć tego. Ale przekuwamy na przykład na sportową złość, przekuwamy na dobroć, przekuwamy na nasz triumf prywatny. Wtedy nie będziemy nigdy takim, o takim listkiem. Ale to musimy, kochani, doskonale ciągnąć z naszych korzeni. Tam jest nasza siła. A wtedy możemy szumieć i szeleścić przepięknie, jak te drzewa za oknem. Dziękuję wam bardzo.